Mam na imię Klara Nowak i większość mojego dorosłego życia spędziłam za ławą sędziowską, słuchając, jak kłamstwa się rozwiewają. Można by pomyśleć, że jestem już odporna na okrucieństwo, ale nic nie hartuje człowieka tak jak to, które przychodzi owinięte w jedwabną suknię i uśmiech siostry. Przyjęcie zaręczynowe było wystawne, kryształowe kieliszki brzęczały pod delikatnymi żyrandolami, a muzyka płynęła z kwartetu smyczkowego w rogu. Rodzina narzeczonego była wszędzie. Idealne zęby, idealna postawa, idealna ignorancja. A potem byłam ja, starsza siostra, której nikt nie przedstawił porządnie, ta, którą nazywali cichą, jakby to było obelgą. Przybyłam na czas, ubrana w dyskretną czerń, jak zawsze w sądzie. Gdy przecinałam salę, kierując się do stołu z szampanem, moja siostra spojrzała mi prosto w oczy, lekko przechyliła głowę i uśmiechnęła się. Nie był to uśmiech powitalny, lecz taki, który mówi: nie powinno cię tu być. Pochyliła się do swoich przyjaciół, szepnęła coś za ręką, a oni wszyscy odwrócili się, by na mnie spojrzeć, zaciekawieni, rozbawieni, lekceważący. Nie drgnęłam. Słyszałam, jak mordercy próbują oczarować ławę przysięgłych. Widziałam, jak rodziny rozpadają się pod ciężarem jednej złej decyzji. Ale tamtej nocy, stojąc pod delikatnym blaskiem żyrandoli i osądów, zdałam sobie sprawę z czegoś jeszcze. Najgorsze zdrady nie pochodzą od obcych, lecz od ludzi, którzy dokładnie wiedzą, gdzie uderzyć. Ludzie często zakładają, że milczenie oznacza słabość, że jeśli nie walczysz, to pewnie nie masz siły. Ale prawda jest taka, że niektórzy z nas wcześnie nauczyli się, że niewidzialność jest bezpieczniejsza, czystsza, łatwiejsza do przetrwania. Dorastanie z Zosią oznaczało naukę, jak stać się małym. Ona była tą jasną, czarującą, tą, która wiedziała, jak przechylić głowę, by dostać, czego chce. Nasi rodzice traktowali ją, jakby była zrobiona z porcelany i złota. Twoja siostra ma taki dar do ludzi, mówili zwykle po tym, jak wybrnęła z kłopotów szybkim kłamstwem lub idealnym grymasem. Tymczasem ja byłam tą cichą, poważną, zbyt intensywną dziewczynką, która czytała w kącie i poprawiała nauczycieli. W liceum Zosia uznała, że jestem nudna. Organizowała imprezy, na które mnie nie zapraszano, mówiła ludziom, że adoptowano mnie z biblioteki i śmiała się z mojego stylu ubierania się. Przy stole obiadowym rodzice śmiali się razem z nią. Klara po prostu nie umie się wyluzować, chichotała mama. Tata nigdy nie podnosił wzroku z nad talerza. Nikt nie pytał, kim chcę być. Nikogo nie obchodziło, gdzie chodzę po szkole, o ile nie sprawiałam problemów. Więc nie sprawiałam. Uczyłam się, znikałam w podręcznikach i prawie. Nauczyłam się rozbierać argumenty, nie podnosząc głosu. Podczas gdy Zosia goniła za chłopakami z koledżu i marnowała swój dyplom z komunikacji, ja ukończyłam studia wcześniej i dostałam się na prawo bez jednego okrzyku radości z domu.
Gdy przyszedł list z akceptacją, Zosia przewróciła oczami i powiedziała: Czyli będziesz jedną z tych sądowych kobiet bez życia, co? Nie odpowiedziałam. Nie musiałam. Po studiach wyprowadziłam się na drugi koniec województwa, pracowałam dla sędziego federalnego, ścigałam przestępstwa białych kołnierzyków, aż moje imię zaczęło coś znaczyć w środowisku prawniczym. Zostałam sędzią w wieku 38 lat, najmłodszą w moim okręgu. Gazeta o tym pisała, moje imię znalazło się na pierwszej stronie działu lokalnego, tuż pod zdjęciem, na którym stoję przed sądem, trzymając togę. Wysłałam kopię rodzicom, nikt nie zadzwonił. Cisza od nich nie była szokująca. Nauczyłam się już różnicy między dystansem a spokojem. Nie bolało to tak jak kiedyś. Miałam swój sąd, swoje biuro, swoje życie. Nosiłam swój tytuł jak zbroję i używałam głosu, by przecinać bzdury kłamców i drobnych skarg. W sądzie ludzie mnie słuchali. W mojej rodzinie wciąż byłam tylko starszą siostrą. Widziałam Zosię tylko kilka razy potem, na weselach, urodzinach, okazjonalnych świętach, gdzie mama błagała, byśmy udawały, że wciąż jesteśmy blisko. Zosia pojawiała się w cekinach i szpilkach, zawsze z nową historią o tym, jak męczące jest jej życie towarzyskie. Siedziałam na końcu stołu, obserwując jej występ, zastanawiając się, jak ktoś może być tak pełen hałasu i wciąż nie mówić nic, co ma znaczenie. Nie rozmawiałyśmy od ponad roku, gdy dostałam zaproszenie. Była to błyszcząca biała koperta z różowo-złotymi zdobieniami, pachnąca oczywiście jakimś mdlącym kwiatowym perfumem. W środku karta: dołącz do nas w świętowaniu zaręczyn Zosi Nowak i Jana Kowalskiego. Nie było o mnie wzmianki na zaproszeniu, żadnego +1, nawet odręcznie napisanej notki. Potem przyszedł SMS. Cześć siostrzyczko, tak dla info, nie musisz przychodzić, jeśli jesteś zajęta. Rodzina Jana jest trochę prominentna, postaraj się nie ubierać zbyt poważnie, okej? X. Zbyt poważnie. Ta linia została ze mną na dni. Ona nie miała pojęcia, jak poważna się stałam, jak wiele żyć zmieniłam jednym ruchem młotka, jak wielu mężczyzn w drogich garniturach nazywało mnie pani sędzio drżącym głosem. Zosia wciąż myślała o mnie jak o dziewczynie w używanych ubraniach, kurczowo trzymającej się książek i formalności. Nie znała mnie wcale. Ale o to chodziło. Nigdy nie pytali. Kupiłam sukienkę, prostą, czarną, elegancką, niekrzykliwą, tylko dobrze skrojoną. Zarezerwowałam lot, wynajęłam samochód, odrzuciłam pokój hotelowy, który oferowała i załatwiłam własne zakwaterowanie.
A potem, po raz pierwszy od dekady, weszłam do jaskini lwa, nie zamierzając się kurczyć. Nie jechałam dla niej, nawet nie dla nich. Jechałam dla ciszy, tej, która podążała za mną przez lata i tej, którą w końcu byłam gotowa przerwać. Miejsce było przeszkloną posiadłością na wzgórzu, z równo przyciętymi żywopłotami i parkingiem z obsługą. Takim miejscem, które wynajmujesz nie dlatego, że ci się podoba, ale dlatego, że chcesz, by ludzie wiedzieli, że cię na to stać. Imię Zosi było wydrukowane złotem na tabliczce powitalnej, imię Jana w nieco mniejszej czcionce, co już powiedziało mi wszystko o ich dynamice. Przyjechałam 5 minut wcześniej, zawsze 5, nigdy więcej. Obserwowałam z samochodu, jak goście napływali, przytulając się, śmiejąc, poprawiając drogie spinki do mankietów i sukienki, które wciąż miały zagniecenia od plastikowych opakowań. Zosia zawsze była obsesyjnie nastawiona na wygląd klasy wyższej, nawet jeśli jej konto bankowe mówiło co innego. Wyobrażałam sobie, że stworzyła dla rodziny Jana uroczą opowieść, w której była elegancką bywalczynią salonów, a jej siostra była zbyt sztywna, by się liczyć. A potem weszłam. Nie było fanfar, żadnego westchnienia, tylko spojrzenie od gospodyni, która wręczyła mi kieliszek szampana i powiedziała: witamy. Jej głos był uprzejmy, zdystansowany i wiedziałam, że nie ma pojęcia, kim jestem. Idealnie. W środku miejsce tętniło życiem. Ludzie w wypolerowanych butach i wyćwiczonych uśmiechach krążyli od rogu do rogu, orbitując wokół Zosi, jakby była słońcem. Trzymałam się z tyłu, popijając w ciszy, obserwując, jak łatwo wszyscy wpadali w jej orbitę. Muszę przyznać, że wyglądała pięknie, ale uroda i charakter nigdy nie miały ze sobą wiele wspólnego. Zauważyłam rodziców po drugiej stronie sali. Włosy taty były bardziej siwe, ale wciąż miał ten sam bierny wyraz twarzy, który nosił przez większość naszego dzieciństwa. Obecny, ale niezaangażowany. Mama za to promieniała, w sukience zbyt młodej na jej wiek i naszyjniku, który rozpoznałam jako prezent, który wysłałam lata temu, a którego nigdy nie skomentowała. Zobaczyła mnie, zatrzymała się i uśmiechnęła z uprzejmym zakłopotaniem, jakby byłam znajomą, której nie może dokładnie przypisać. Potem odwróciła się do swoich przyjaciół. Ani słowa, nawet machnięcia ręką. Znalazłam miejsce przy narożnym stole, częściowo zasłonięte jedną z przesadnie dużych aranżacji kwiatowych. Tak było lepiej. Nie chcieli, bym była widoczna, a ja nie chciałam być widziana przez ich oczy. Potem Zosia mnie znalazła. Była w pełnym trybie gospodyni, buziaki w powietrzu, delikatne dłonie, sztuczny śmiech. Gdy jej oczy spoczęły na mnie, coś w nich się napięło.
Patrzcie, kto dotarł, powiedziała. Jej głos ociekał udawaną serdecznością. Nie byłam pewna, czy przyjdziesz, nie sądziłam, że takie imprezy to twój klimat. Zwykle nie są, odpowiedziałam, odwzajemniając jej uśmiech swoim własnym. Ale znalazłam czas. Wskazała na moją sukienkę z uniesioną brwią. Czarna, co? Śmiały wybór na przyjęcie zaręczynowe. Nie zadałam sobie trudu, by wyjaśnić, że czerni noszę, gdy chcę, by traktowano mnie poważnie. Wiedziałam, że nie warto oferować głębi ludziom, którzy przyszli tylko po to, by musnąć powierzchnię. Pomyślałam, że ktoś musi zrównoważyć paletę, powiedziałam zamiast tego. Zamrugała, wyraźnie niepewna, czy jestem sarkastyczna, po czym pochyliła się i ściszyła głos. Tylko postaraj się nie robić niczego niezręcznego, okej? Rodzina Jana, no wiesz, bardzo dba o pozory i zadaje mnóstwo pytań. Spojrzałam jej w oczy. Może dostaną prawdziwe odpowiedzi. To wystarczyło, by zaśmiała się głośno, teatralnie, zanim machnęła ręką, jakby żartowałam. Klasyczna Klara, zawsze taka intensywna, rzuciła, zanim odpłynęła, już w połowie chichotu z kimś na za wysokich obcasach. Westchnęłam powoli i upiłam łyk napoju. Znowu to słowo intensywna. Całe życie nazywano mnie za bardzo, gdy jedyne, czego próbowałam, to być wystarczającą. Jan podszedł do mnie później, podczas kolacji. Siedziałam sama przy stole, skubiąc talerz wędzonej kaczki, która już wystygła. Wyglądał jak polityk. Wysoki, gładki, ostrożny, taki, który ściska dłonie obiema rękami i pewnie ćwiczy empatię przed lustrem. Klara, prawda? Zapytał. Siostra Zosi? Skinęłam głową. To ja. Uśmiechnął się, ale uśmiech nie dotarł do jego oczu. Ona niewiele o tobie mówi. Nie byłem pewien, czy jesteście blisko. Przechyliłam głowę. Jesteśmy siostrami. Zaśmiał się, niepewny, co z tym zrobić. Powiedziała, że zajmujesz się czymś w prawie. Spojrzałam mu w oczy. Coś w tym stylu. Za jego oczami błysnęło zainteresowanie, ale zgasło. Nie pytał dalej. Zosia pewnie wypełniła mu głowę jakąś rozcieńczoną wersją mojego życia. Może asystentka prawna, może doradca polityczny, cokolwiek, byle nieprawda. To mi pasowało. Niektóre prawdy są jak wyroki. Nie wydajesz ich, zanim proces się nie zakończy. Kolacja przeszła w przemówienia. Przyjaciele Zosi wstali jeden po drugim, chichocząc przez toasty pełne wspomnień z dzieciństwa i komplementów tak słodkich, że ocierały się o syrop. To był rodzaj występu, który sprawiał, że ludzie czuli się ważni przez skojarzenie. Śmiej się w odpowiednich momentach, upij łyk, uśmiechnij się do kamery.
Zosia chłonęła uwagę jak światło słoneczne, jej śmiech unosił się po sali z wprawą kogoś przyzwyczajonego do bycia uwielbianym. Siedziałam na końcu sali, częściowo zasłonięta centralną dekoracją z białych orchidei. Nie byłam tam, by być widzianą. Ułatwiali mi to. Przez cały wieczór stałam się elementem wystroju, ktoś, kogo mijano nie rejestrując. Samotna kobieta w czerni na skraju imprezy przeznaczonej dla parujących kieliszków szampana i pastelowych zdjęć. Kilka osób uśmiechnęło się uprzejmie, nikt nie pytał, kim jestem, nawet krewni Jana, mimo że Zosia przedstawiała połowę sali z przesadnymi historiami o swoich powiązaniach z tą czy tamtą osobą. W pewnym momencie usłyszałam, jak ktoś pyta Jana, czy Zosia ma rodzeństwo. Wzruszył ramionami. Ma, powiedział, popijając drinka. Ale nie są blisko. Nawet nie drgnęłam. To była ich opowieść, zawsze taka była. Ja byłam tą zdystansowaną, zimną, zbyt poważną. Nieważne, że Zosia nie oddzwoniła na moje urodziny od 5 lat, czy że przyleciałam przez całe województwo na operację mamy i proszono mnie, bym czekała na zewnątrz sali pooperacyjnej, żeby Zosia miała przestrzeń. Niech opowiadają, jak chcą. Żyłam wystarczająco długo, by znać różnicę między prawdą a narracją. A potem wstała Zosia, uderzyła widelcem w kieliszek, wszystkie oczy skierowały się na nią. Reflektor z żyrandola błysnął na jej cekinowej sukience jak ostrzegawcza flara. Zajęła centralne miejsce, jakby było dla niej stworzone. Chcę tylko podziękować wszystkim za to, że tu jesteście, powiedziała, promieniejąc. Naprawdę czuję się taka szczęśliwa. Tłum odwzajemnił uśmiechy. Niektórzy już trzymali telefony, nagrywając, zakładając, że to będzie kolejna urocza przemowa. Wiem, że to może być szokiem, ciągnęła chichocząc. Ale nie zawsze byłam taka poukładana. Cichy śmiech. Jan uśmiechnął się, opierając się w krześle, dumny. Faktem jest, kontynuowała Zosia, że dorastając byłam tą szaloną. Moja siostra Klara była przeciwieństwem. Powiedzmy, że była bardzo zasadnicza, bardzo przepisowa. Pauza, taka, którą ludzie mylą ze skromnością przed puentą żartu. Kiedyś złożyła oficjalną skargę, bo pożyczyłam jej sweter bez pytania. Miałam 13 lat. Śmiech wybuchł. Siedziałam nieruchomo, moja twarz była nieodgadniona. Zawsze taka była, powiedziała Zosia, machając ręką lekceważąco. Osądzająca, sztywna, szczerze, jestem wdzięczna, że dziś się pojawiła. Nie przepada za rodzinnymi spotkaniami ani, no wiecie, za uśmiechaniem się. Spojrzała na mnie, zatrzymała wzrok na tyle długo, by to zarejestrować, po czym mrugnęła. Mój widelec leżał lekko obok nietkniętego dania. Jan szturchnął ją. Bądź miła, powiedział z uśmiechem, po czym odwrócił się do mnie, uśmiechając się, jakby był częścią niewinnego żartu.
Ale serio, dodał. Mamy szczęście, że znalazła czas. Zosia mówiła, że pracujesz w... Co to było, archiwum powiatowe? Przechyliłam głowę lekko, nie mówiąc nic. Albo może administracja, dodał. Tak czy inaczej brzmi jak ważna papierkowa robota. To był ten moment. Obelga nie była nawet okrutna, była gorsza, była protekcjonalnie mała, gumka wypowiedziana tak swobodnie, że nawet nie zabolała, tylko wyjaśniła. Zosia wyglądała na zadowoloną, jej uśmiech rozciągał się jak u kota, wygrzewającego się w założeniu, że jak zawsze przełknę to w ciszy. Otarłam krawędź kieliszka i spojrzałam Janowi w oczy. Przepraszam, powiedziałam spokojnie. Skąd to usłyszałeś? Zamrugał. Zosia mówiła coś o pracy w administracji rządowej. Nie odpowiedziałam od razu, pozwoliłam, by moment się przeciągnął, by presja narastała tam, gdzie kiedyś była ich pewność. Nie, powiedziałam. To nie jest poprawne. Zosia zaśmiała się nerwowo. Daj spokój, nie bądź taka dramatyczna. Ma rację, powiedziałam, wciąż patrząc na Jana. Nie pracuję w administracji. Kolejna pauza, dłuższa tym razem. Jestem sędzią, powiedziałam. Cisza była natychmiastowa, gęsta, jakby sala wzięła wdech i nie wiedziała, jak wypuścić powietrze. Z lewego stołu dobiegł głos. Czekaj, sędzia Nowak. Głowy się odwróciły, ktoś westchnął. Kobieta bliżej sceny zmrużyła oczy. Z najsprawiedliwszym wyrokiem, szepnęła. Usłyszałam to, Zosia też. Jan patrzył na mnie, jakby widział coś pod powierzchnią obrazu, coś, czego nie zdawał sobie sprawy, że tam jest. Jesteś sędzią? Zapytał, ale tym razem nie było uśmiechu, nie było uroku. Skinęłam raz. Sąd Wyższy, 11 okręg. Jego ręka opadła z pleców Zosi. Nigdy nie mówiłaś, że poszłaś tak daleko, zaczęła Zosia. Nie czekałam na resztę. Kobieta w zieleni przy barze odezwała się znów, głośniej. Ona prowadziła sprawę Eastmana. Ten wyrok miał ogólnokrajowy rozgłos. Więcej szmerów, telefony wysunęły się z kieszeni, wyszukiwania w Google ruszyły pod lnianymi obrusami. Jeden mężczyzna poprawił krawat, kobieta wyglądała na zawstydzoną, zdając sobie sprawę, że chwilę wcześniej się śmiała. A Zosia, jej twarz się zmieniła, nie była już pewna siebie, nie zła, tylko osaczona. Nie wiedziałam, że wciąż to robi, mruknęła. Myślałam, że zrezygnowała. Wstałam wtedy, niegwałtownie, powoli, z rozmysłem. Złożyłam serwetkę i delikatnie odłożyłam ją na talerz. Każdy ruch miał teraz wagę, nie dlatego, że go wymusiłam, ale dlatego, że ta waga zawsze tam była. Oni po prostu jej nie widzieli.
Spojrzałam Janowi w oczy po raz ostatni. Kiedy ludzie nie zadają pytań, powiedziałam cicho, nie powinni być zaskoczeni odpowiedziami. Zosia otworzyła usta, ale nie padły żadne słowa. Spojrzała na rodziców, którzy wyglądali na równie zszokowanych. Usta mamy były lekko rozchylone, tata zbladł. Minęłam ich wszystkich, mijając zszokowane szepty, ukośne spojrzenia i topniejące fasady. Nie było potrzeby dramatyzmu, żadnych teatralnych gestów, tylko cicha powaga. Nie musiałam się tłumaczyć. Wyrok już zapadł. Nie zostałam na deser. Nie było nic więcej do powiedzenia, nic słodszego niż cisza, którą zostawiłam za sobą. Na zewnątrz noc była chłodniejsza, czystsza. Taka cisza, która nie wymaga uwagi, po prostu istnieje, stabilna i prawdziwa. Podeszłam do samochodu, nie odwracając się. Bez aplauzu, bez pożegnania, tylko dźwięk żwiru i wolności. Telefon zawibrował raz, potem znowu. Nieodebrane połączenie od mamy, dwa SMS-y od Zosi. Powinnaś mi powiedzieć. Dlaczego chciałaś mnie zawstydzić? Jakby fakty były bronią, jakby mówienie prawdy na pytanie było atakiem. Nie odpowiedziałam. Nie pytali, kim jestem od lat. Zakładali, projektowali, redukowali mnie do wersji, która sprawiała, że czuli się więksi. A gdy prawda wyszła na jaw, nie czuli wyrzutów sumienia. Czuli się obnażeni. Nie byłam zła, już nie. Był czas, gdy oddałabym wszystko, by zostać zauważoną, zaproszoną do ich dumy. Ale gdzieś po drodze przestałam tego potrzebować. To, co zbudowałam, nie wymagało ich błogosławieństwa. Zdobyłam każdy centymetr mojego życia bez skrótów, bez aplauzu, bez nazwiska, które za mnie ciągnie za sznurki. Tylko praca, cicha, konsekwentna, nieefektowna praca. Taka, która ma wagę w pomieszczeniach, do których oni nigdy nie weszli. W środku wyobrażałam sobie szum. Zosia przepisująca historię, Jan zdający sobie sprawę, że jego zarozumiałość ma granice, rodzice siedzący cicho, niepewni, jak przetrawić córkę, której nigdy nie próbowali zrozumieć. Ale nie potrzebowałam ich zrozumienia. Nie przeoczyli mnie, bo byłam niewidzialna. Przeoczyli, bo nigdy nie patrzyli. Teraz będą. I nawet jeśli nigdy nie powiedzą o tym słowa, nigdy nie przyznają, że się mylili, coś się zmieniło. Nie dlatego, że tego żądałam, ale dlatego, że prawda ma sposób na zmianę powietrza. Nie potrzebowałam reflektorów, nigdy nie chciałam być na środku sceny. Jedyne, czego kiedykolwiek chciałam, to mojego miejsca za ławą i cichej, trwałej mocy bycia w końcu widzianą.